Przeszczep został wykonany. Sprawdzimy, czy ta stara zardzewiała cewka będzie chciała dać iskrę, wysokie napięcie, żeby się ta sobie poiskrzyła to nieco. Coś nie bardzo widać objawy wysokiego napięcia działania. Mamy jeszcze jednego dawcę iskry. Spróbujemy zobaczyć, co się dzieje. Ostrość złapać. Mamy iskrę, paliwo, a zapłon nie następuje. Zobaczmy, co tu się dzieje. Jak wygląda pan motor w środku? Gładź cylindra nie wygląda źle. Na pierwszy rzut oka. W rogu nie czuć pod paznokciem.
Wszystko jest możliwe, ale
Ale coś jest nie teges.
że ta walka, wojna jeszcze potrwa i wręcz
Pan motor dolnozaworowy, jak widać.
Ukraińcy przygotowują się do walki partyzanckiej.
Zawory też wyglądają
Bardzo Ci dziękuję. Tomasz Grzywaczewski, dziennikarz, publicysta, prosto dla Państwa, opisujący sytuację prosto z Ukrainy.
dosyć w miarę. Nie widać wżerów. Ale coś jest nie tak.
Dziękuję Ci, Tomku, zostań w bezpiecznym miejscu.
Coś jest nie tak. Kompresja albo jest za słaba.
Mimo wszystko na tych okoliczności.
Tłok ma jakieś takie dziwne
Zostań w bezpiecznym miejscu.
ślady kolizji z czymś.
Powtórzę to jeszcze raz. Tomasz Grzywaczewski, dziękuję bardzo.
Jakieś obce ciało się tutaj chyba obijało głowicę, między głowicą a tłokiem. Znalazłem chyba przyczynę, dlaczego ten silnik pluje w gaźnik podczas sprężania. Zaczynamy cykl. Teraz będzie ssanie. Ssanie mieszanki paliwowo-powietrznej. Zamknięcie zaworu ssącego sprężaniem. Zapłon ma nastąpić. I podczas sprężania można palcem obracać ten zawór, bo on nie przylega. Z jakichś powodów jest zużyty. No i to jest problem. Brak odpowiedniej kompresji potrzebnej do pokonania tej ognio-paliwowo-depresji i pracy. Żeby nastąpił zapłon, musi być sprężenie, ciśnienie rzędu dziesięciu atmosfer mieszanki paliwowo-powietrznej, a jeżeli ta mieszanka cofa się z powrotem do kolektora ssącego, to nic zapłonu, nic z pracy tej jednostki piekielnej. Po zdjęciu zabezpieczenia zawór stawia zbrojny opór jak cholera. Nie chce wyjść. Nie mogę go wyciągnąć. Tak się opiera. Jasna cholera, tak się zawór opiera. Jest.
Winowajca tego. Cały w nagarze. Ale ja nagarowi jeszcze pokażę. Tu mamy taką szczotkę, którą wyczyścimy wnętrze kolektora. Dokładnie to kanału ssącego zawora wspaniałego, który będziemy musieli przeszlifować. Skrócić jakieś
Wykorzystać do siania paniki i
z trzy dziesiąte milimetra ten trzonek, żeby luz powstał odpowiedni.
Polskiego Radia.
No, zawór się stał za długi, wyklepało się gniazdo i grzybek troszkę i po prostu nie domyka się. I przy pomocy metalowej super tarczy skróciłem zawór ze stu trzydziestu jeden milimetrów na sto trzydzieści sześć mniej więcej.
Od początku przyjechało milion osiemdziesiąt
Zobaczymy, co się będzie działo teraz.
wczoraj Polski z Ukrainy.
Akcja zawory kończy się. Głowica zamontowana, zawory i ssący i wydechowy skrócony o te zero przecinek dwa zero trzy milimetra. Spróbujemy zapalić. Kompresja taka, że kury zapiał rozrusznik nie może dać rady teraz.